Nazbyt często chcemy, aby Bóg był dla nas niczym dobry czarodziej, który pozwoli nam rozwiązać nasze doczesne problemy, ale także i problemy świata. Przychodzimy do Niego z litanią naszych słusznych potrzeb, uważając, że ich rozwiązanie pozwoliłoby nam stać się lepszymi ludźmi. Bogu przecież powinno zależeć na tym, aby ten świat był lepszy. Lepszy i sprawiedliwszy. Czy jednak na pewno właśnie na tym najbardziej Bogu zależy? Nie do końca. Gdyby tak było, to pewnie Bóg nie stałby się człowiekiem, aby dzielić z nami doczesne życie, które jest naznaczone skutkami grzechu i pełne niesprawiedliwości. Tym bardziej nie pozwoliłby, aby skutki tej niesprawiedliwości osobiście go dotknęły. Nie stałby się sprawiedliwym człowiekiem, który został ukrzyżowany za nie swoje grzechy, do którego, którego dotknął niesprawiedliwy wyrok. Bóg wybiera jednak właśnie taką drogę, aby nam pokazać, że to doczesne życie nie ma wartości absolutnej i niepodważalnej, dla której trzeba zrobić wszystko. Dlatego można je stracić, aby odnaleźć prawdziwy skarb, zbawienie, zjednoczenie z Bogiem. Zatem nic, co posiadamy tutaj, nie może być dla nas skarbem, jeśli będzie nas zatrzymywać tylko i wyłącznie na sprawach tego świata, jeśli nie będzie służyć naszemu zbawieniu. Rodzina, praca, nasze ambicje i wiele innych spraw, jeśli nie będą naszą drogą do nieba, staną się dosłownie kulą u nogi, która będzie ograniczać nasze życie. Potrzeba odwagi, aby tak patrzeć na to, co posiadamy, na to, co jest dla nas naprawdę ważne. Potrzeba odwagi, aby Bogu to oddać i uczynić świadomie narzędziem naszego zbawienia, nie zatrzymując dla siebie egoistycznie skarbów tego świata, ale oddając je Bogu. Aby zobaczyć i zrozumieć, że wszystko bez Niego, bez Boga jest marnością.
Do takiej postawy wzywa nas święty Paweł, kiedy mówi: dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Aby tak przeżywać swoje życie, uczynić je drogą do spotkania z Bogiem, trzeba jednak zadać śmierć temu, co przyziemne w naszych członkach. Tak, abyśmy zwlekli z siebie dawnego człowieka z jego uczynkami, a przyoblekli nowego. To właśnie po to Bóg darował nam życie doczesne, jako czas naszego dojrzewania i przemiany. Tak to Bóg zaplanował. Dał nam czas życia tu na ziemi i obdarzył nas tym wszystkim, co jest niezbędne, abyśmy mogli dobrze przygotować się do przyjęcia daru życia wiecznego. Dał nam wolną wolę, rozumność, zdolność kochania, świadomość siebie, a także świadomość swojego działania. Dał nam sumienie, które pozwala nam to zrozumieć, abyśmy mogli zrozumieć, że Bóg jest największym naszym skarbem, dla którego warto poświęcić każdą chwilę życia. Tak, abym już nie ja żył, ale żył we mnie Chrystus.